Pieniądze na nowatorską metodę walki z glejakiem.
Wyznaczamy miejsca, które odpowiadają za to, że dotychczasowe metody nie są wystarczające, są nieskuteczne.
Centrum Onkologii z rekordowym grantem. Emocje w sprawie migrantów.
Trzeba może nie oglądać się za siebie, ale na pewno trzeba mieć szeroko otwarte oczy.
Władze Grudziądza apelują o szacunek.
Jak dzisiaj dajemy przyzwolenie na tego typu działania, to później w przyszłości tego nie powstrzymamy.
Nowy sprzęt dla jednostek O S P.
Jest potrzebny do akcji ratowniczo-gaśniczej.
Bezpieczne Kujawy i Pomorze między innymi dzięki unijnemu wsparciu.
Doposażamy strażaków w inny sprzęt. Najbardziej chyba przydatny to odpowiedni ubiór.
Minęła osiemnasta trzydzieści, Krystyna Rymaszewska. Zapraszam na główne wydanie zbliżeń. Bydgoskie Centrum Onkologii z rekordowym grantem z Agencji Badań Medycznych na walkę z glejakiem. Szpital otrzyma siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Pieniądze zostaną wykorzystane na badania zespołu profesora Macieja Harata. Glejak wielopostaciowy jest jednym z najczęstszych nowotworów ośrodkowego układu nerwowego.
Dzień dobry.
Początkowe objawy wskazywały na chory kręgosłup. Kilka miesięcy później pan Artur usłyszał inną diagnozę – guz mózgu.
Wypadanie szklanki z ręki, ciągnięcie nogą, to są takie objawy. I opadający kącik ust. W lutym dwa tysiące dwudziestego miałem rezonans, na którym nic nie wyszło, a w maju dwa tysiące dwudziestego roku już miałem G B, czyli po trzech miesiącach wyszło od razu.
U pacjenta zastosowano nieinwazyjną terapię polami elektrycznymi, tak zwaną T T Fields, która prowadzi do zakłócenia podziału komórek nowotworowych. Glejaki to jedne z najczęściej występujących nowotworów układu nerwowego. Są skomplikowane i trudne do wyleczenia. Przełomem w leczeniu nawrotowego glejaka wielopostaciowego ma być specjalna terapia opracowana przez zespół profesora Macieja Harata z Centrum Onkologii w Bydgoszczy.
Wyznaczamy miejsca, które odpowiadają za to, że dotychczasowe metody nie są wystarczające, są nieskuteczne i pojawia się wznowa. Będziemy łączyć trzy sposoby postępowania, czyli leczenie zmiennym polem elektrycznym, stereotaktyczną radiochirurgię, która będzie podawana na miejsca wyznaczone z wykorzystaniem nowoczesnego, bardzo precyzyjnego obrazowania.
Na innowacyjne badania naukowcy otrzymali grant w wysokości siedemdziesięciu czterech milionów złotych z Agencji Badań Medycznych. To najwyżej finansowany projekt spośród sześćdziesięciu dziewięciu zgłoszonych w konkursie na niekomercyjne badania kliniczne. Pacjenci z nawrotowym glejakiem zyskają dostęp do terapii, która może dać im więcej czasu i lepszą jakość życia.
Badanie, które rozpoczniemy z nowym rokiem, jest to duże wyzwanie dla nas, natomiast dla pacjentów jakaś szansa na lepsze leczenie, którego do tej pory nie było, jedynie w badaniach klinicznych, które wcześniej prowadziliśmy.
Rozpoczęcie badań planowane jest na początku przyszłego roku. Obejmą one dziewięćdziesiąt sześć osób. Kryteria udziału pacjentów w badaniach są ściśle określone.
Będą mogli wziąć udział chorzy, którzy mają guzy do pięciu centymetrów. Powiedziałem, że jest to wznowa, czyli nie w momencie rozpoznania choroby, tylko przeszli ci pacjenci standardowe leczenie, przeszli operację, radiochemioterapię.
Dzięki grantowi Centrum Onkologii będzie mogło wdrożyć badanie kliniczne na szeroką skalę. Bydgoszcz, Dagmara Moranowska.
Nie milkną echa tragedii z udziałem migrantów, do których doszło w Toruniu i Nowem. Władze niektórych miast zastanawiają się nad wprowadzeniem działań zwiększających bezpieczeństwo mieszkańców. Jutro w całym kraju organizowane są marsze przeciwko migrantom, także w Grudziądzu. Prezydent miasta apeluje o zachowanie wzajemnego szacunku i zaprzestanie hejtu.
Ostatnie wydarzenia z udziałem obcokrajowców w regionie wstrząsnęły mieszkańcami. Po brutalnym ataku Wenezuelczyka na dwudziestoczteroletnią Klaudię w Toruniu i bójce Polaków z Kolumbijczykami na rynku w Nowym, gdzie zginął czterdziestojednolatek, spotęgowały się obawy związane z przebywaniem imigrantów w Polsce.
Na pewno pojawiła się lampka, na pewno trzeba może nie oglądać się za siebie, ale na pewno trzeba mieć szeroko otwarte oczy.
Dziewiętnastoletni Wenezuelczyk przebywał w Polsce nielegalnie. Teraz przebywa w areszcie. Radni Torunia podczas czwartkowej sesji zdecydowali, że więcej pieniędzy z budżetu miasta zostanie przekazane na działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa. W planach między innymi rozbudowa miejskiego monitoringu i dodatkowe patrole. W Nowem grupa Kolumbijczyków pracowała w lokalnym zakładzie mięsnym. Obecnie w zakładzie nie ma już pracowników z Kolumbii, czytamy w komunikacie Urzędu Gminy w Nowem. Kilka dni temu burmistrz Nowego spotkał się z wiceprezesem firmy. Choć w opinii pracodawcy Kolumbijczycy byli spokojni i właściwie wypełniali swoje obowiązki, ważniejsze było poczucie bezpieczeństwa wśród pracowników i lokalnych mieszkańców. Z kolei w Grudziądzu, w przededniu organizowanego w mieście marszu przeciwko imigrantom oraz kontrmanifestacji przeciw rasizmowi, prezydent Maciej Glamowski apeluje o spokój i niestosowanie mowy nienawiści.
Dzisiaj hejt wylewa się przeciwko y, imigrantom, ale jutro się może wylać przeciwko komuś, kto ma inną, y, inną wiarę, ktoś, kto inaczej się ubiera, a może ma inny kolor włosów. To jest tylko kwestia czasu. I, I jak dzisiaj dajemy przyzwolenie na tego typu działania, to później w przyszłości tego nie powstrzymamy.
Codziennie nasi policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Grudziądzu legitymują około trzystu osób.
Zdarzają się w tych, oczywiście w tym gronie osoby obcej narodowości i naszym podstawowym też obowiązkiem jest to, żeby sprawdzić ich legalność pobytu.
W mieście jest bezpiecznie, podkreślają prezydent i komendant policji. Potwierdzają to również opinie mieszkańców.
Ja się czuję bezpieczna. A my nie jeździmy gdzieś za granicę? Też jeździmy. To ciekawe, co o nas mówią, czy też migranci, czy nie migranci.
Ja się czuję bezpieczna. W sumie my też migrujemy po różnych krajach i też korzystamy po prostu z tego, więc myślę, że każdy musi znaleźć swoje miejsce.
Tak jak Żana, która od wielu lat pracuje w Urzędzie Miejskim. Uciekając przed wojną, zabrała ośmioletniego syna i właśnie w Grudziądzu zaczęła nowe życie.
Dziękuję, od całego serca dziękuję za możliwość być tutaj i być częścią, częścią tego miasta i prowadzić tutaj swoje nowe życie.
Grudziądz, Martyna Sobecka.
szesnaście nowoczesnych pojazdów oraz dziesięć łodzi do niesienia pomocy na wodzie przekazano Ochotniczym Strażom Pożarnym w regionie kujawsko-pomorskim. Zakupy sprzętu realizuje Urząd Marszałkowski w Toruniu w ramach programu Bezpieczne Kujawy i Pomorze.
Z tyłu pojazdu, tak jak mówiłem wcześniej, znajduje się agregat ciśnieniowy z linią szybkiego natarcia, zakończony prądownicą o wydajności około siedemdziesiąt litrów na minutę.
Pojazd trafi do Ochotniczej Straży Pożarnej w Jabłonowie Pomorskim. Podczas uroczystości przed Urzędem Marszałkowskim przekazano szesnaście wozów i dziesięć łodzi jednostkom O S P w regionie. To właśnie strażacy ochotnicy często pojawiają się pierwsi na miejscu zdarzenia, czy to pożar, czy zalanie mienia. Na tym ich zadania jednak się nie kończą.
Mamy pełen zakres y, tych zdarzeń, czyli poczyniając y, od połamanych gałęzi na drogach, y, zalanych piwnic, zalanych dróg. Y, mamy sporo zdarzeń, jeśli chodzi o pożary, pożary domów, pożary mieszkań, pożary różnych altan. Y, przez naszą miejscowość przebiega również droga wojewódzka. Tam również jest dosyć duży ruch, dużo razy wyjeżdżamy również do kolizji, do wypadków.
Jest potrzebny do dowozu, do akcji ratowniczo-gaśniczej, bo mamy ciężarowy mana. No tam, jeżeli na zawody, na różne szkolenia, jest bardzo potrzebny, przydatny. No i cieszymy się z tego, żeśmy otrzymali go.
Samochody ratowniczo-gaśnicze czy lekkie wozy operacyjne trafiają do jednostek O S P po konsultacjach, które prowadzone były w powiatach i gminach. Wiele miejscowości, które oddalone są od większych ośrodków, polegają na druhach w sytuacjach kryzysowych, stąd potrzebny jest dobry sprzęt.
Jesteśmy gminą, która jest w kompleksach leśnych, która ma dużo turystów, a jesteśmy bardzo daleko oddaleni od Państwowej Straży Pożarnej, czyli jak sobie sami nie pomożemy, to ta pomoc z zewnątrz będzie stosunkowo późno.
To kolejna inwestycja w lokalne bezpieczeństwo, podkreślano podczas uroczystości przed Urzędem Marszałkowskim.
Wartość przekazanych w piątek wozów i łodzi to ponad siedem milionów złotych. Pieniądze pochodzą z Funduszy Europejskich dla Kujaw i Pomorza, budżetu gmin i Państwowej Straży Pożarnej.
Doposażamy strażaków w inny sprzęt. Najbardziej chyba przydatny i oczekiwany w tej chwili to odpowiedni ubiór, taki, który jest odporny na wysokie temperatury, nowoczesny, spełniający wszelkie normy. Więc po prostu też pomagamy w zabezpieczeniu strażaków bezpośrednio, kiedy idą do akcji.
Zakup sprzętu strażackiego realizowany jest w ramach projektu Bezpieczne Kujawy i Pomorze. Obejmuje on sto dwadzieścia dziewięć pozycji, które docelowo trafią do stu siedmiu jednostek strażackich O S P na terenie całego województwa.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Spójrzmy, co jeszcze przed nami. Apel o czujność. Osoby podszywające się pod przedstawicieli Polskiego Związku Głuchych prowadzą nielegalną zbiórkę pieniędzy. Wspólnie gotują, malują, dbają o ogród. Międzypokoleniowe warsztaty seniorów i studentów z Europy. Partia Razem rozbudowuje swoje struktury. Jej przedstawiciele zachęcali we Włocławku młode osoby do wstępowania w struktury partii. Po konferencji odbył się także specjalny piknik.
Od początku roku już ponad jedenaście tysięcy osób zgłosiło akces do partii Razem i to jest absolutny fenomen, jeżeli chodzi o polską politykę. Czegoś takiego polska polityka nie widziała w ostatnich dziesięcioleciach, żeby tak wiele osób entuzjastycznie w krótkim okresie zapisywało się do partii politycznej. Nam się to udało dzięki kampanii, która była nastawiona na sprawy zwykłych ludzi. W tej polityce, w której PiS i Platforma zajmują się sobą nawzajem, e, gdzie skrajna prawica zajmuje się straszeniem ludzi tylko po to, żeby nabijać sobie punkty procentowe. My mówiliśmy o kwestii dostępności mieszkań, o kwestii dofinansowania ochrony zdrowia, tak żeby te kolejki nie rosły, o kwestii dużych inwestycji, których w Polsce potrzebujemy, nie tylko w najmniejszych, w największych miastach, ale w także w tych średnich i małych.
Burzliwa sesja Rady Gminy w Świeciu nad Osą. Mieszkańcy są oburzeni zwolnieniem lekarza rodzinnego z miejscowej przychodni, który zarazem pełnił funkcję dyrektora placówki. Władze gminy tłumaczą, że chodziło tylko o dostosowanie umowy do nowych przepisów.
Mieszkańcy Świecia nad Osą oraz okolicznych miejscowości zaniepokojeni decyzją wójt gminy w sprawie rozwiązania umowy z jednym z lekarzy rodzinnych, doktorem Konradem Flisem. W tej sprawie pojawili się na sesji Rady Gminy.
Jesteśmy wszyscy zaskoczeni decyzją pani wójt, postępowaniem. Sądzę, że ten doktor nie ma lepszego człowieka. Nie ma lepszego doktora.
On sam na swój koszt przyjeżdżał. On żadnego grosza nie wziął. I ode mnie tak samo. Teraz byłam na chora, na biodro, na wszystko. On mi wypisuje wszystko.
Także nie, nie dam sobie, żeby go zabierać stąd.
Lekarz jest jednocześnie dyrektorem Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Świeciu nad Osą, pod który podlega Wiejski Ośrodek Zdrowia w Lisnowie.
Jeżeli chodzi o ośrodek zdrowia i to wszystko jak działa, to musi być, bo no gdzie te babcie i dziadkowie mają iść do lekarza? Daleko jeździ do Grudziądza czy do innych wiosek?
Umowa z lekarzem zawarta w dwa tysiące dziewiątym roku na zarządzanie Zakładem Opieki Zdrowotnej została rozwiązana w lipcu tego roku z zachowaniem trzymiesięcznego okresu wypowiedzenia. Umowa pomiędzy lekarzem a gminą pierwotnie została zawarta na czas nieokreślony.
W mojej ocenie ta umowa nie była wadliwa. Zresztą mam opinię prawną z Izby Lekarskiej potwierdzającą to. No i doszło do wręczenia mi rozwiązania umowy. Poczułem się skrzywdzony.
Moim zamiarem nie było, aby usunąć pana doktora z funkcji lekarza.
Wójt gminy Małgorzata Taranowicz przyznaje, że w tej sprawie zabrakło komunikacji, a dostęp do opieki medycznej nigdy nie był zagrożony. Jak tłumaczy, chciała dostosować umowę cywilnoprawną lekarza do nowych przepisów dotyczących między innymi kadencyjności kierownika ośrodka zdrowia. Rozmowa z lekarzem w tej sprawie miała odbyć się w sierpniu.
Chciałabym tę umowę aneksować, żeby dać mu gwarancję tej pracy, tych sześciu lat, jakie są po zmianie przepisu. Umowę chciałam aneksować na umowę cywilnoprawną na czas określony na lat sześć. On na tym nic nie traci, bo gdy przystąpił do konkursu i wygrałby ten konkurs, to miałby umowę zawartą na sześć lat.
Doktor Konrad Flis, jak mówi, docenia propozycję wójt gminy, ale sprawę musi przemyśleć i skonsultować ze swoim prawnikiem. Wszystkie strony sporu apelują do mieszkańców, by prowadzić dialog i nie eskalować emocji. Świecie nad Osą, Edyta Starczewska.
Oszuści podszywają się pod przedstawicieli Polskiego Związku Głuchych i wyłudzają pieniądze nieopodal dyskontów. Taka sytuacja miała miejsce w Bydgoszczy. Związek apeluje o ostrożność i zgłaszanie takich sytuacji policji.
Po raz kolejny w Bydgoszczy pojawiły się grupy osób podające się za osoby głuche i wyłudzające pieniądze od najczęściej klientów dużych sieci sklepów spożywczych na własne cele. Mają oni zazwyczaj wydrukowane kartki, z, między innymi opatrzone naszym logo i zaczepiają osoby wychodzące ze sklepu, prosząc o przekazanie datków. Polski Związek Głuchych jako organizacja nie zbiera pieniędzy w taki sposób. Wszelkie próby zbierania pieniędzy, firmując się naszym, naszym logo, są bezpodstawne. Bardzo prosimy, żeby osoby, które widzą takie sytuacje, wzywały Straż Miejską, policję, bo samo przepędzanie tych ludzi niewiele da. Ważne, żeby w końcu spotkała jakaś kara.
Blisko sto pięćdziesiąt tysięcy pszczół mieszkających w pięciu ulach na dachu Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu znów zebrało wspaniały miód. Ideą inicjatywy miodobrania jest nie tylko chęć dzielenia się słodkim pszczelim wytworem, lecz także ochrona pszczół przed wymieraniem.
Zimę pszczoły przetrwały w dobrym stanie. Postaraliśmy się przygotować je w zeszłym sezonie bardzo dobrze, więc było tych pszczół bardzo dużo w ulach i przetrwały naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Nie możemy powiedzieć, że ten sezon był zły, bo on był dobry. Donosiły troszkę akacji, donosiły troszkę lipy, więc z tego się cieszymy. Miodu jest mniej niż w poprzednim sezonie. Myślę, że około dwadzieścia procent mniej niż w poprzednim sezonie będzie.
Obecność pszczół na tym dachu ma wymiar na pewno edukacyjny, bo to już zwraca uwagę, że gdzieś w centrum miasta na dachu urzędu mamy pasiekę. A chcemy zwrócić uwagę zwykłych mieszkańców na ten fakt, że bez pszczół nie będzie życia na ziemi. Pszczoła jest po prostu najważniejszym, jednym z ważniejszych ogniw funkcjonowania wszystkich ekosystemów.
To most między pokoleniami. W Toruniu spotkali się seniorzy i studenci z siedmiu euro- europejskich krajów. Przez dwa tygodnie zagraniczni goście oraz starsi mieszkańcy miasta i okolic będą spędzać czas na wspólnych aktywnościach w Kopernikańskim Ośrodku Integracji. Celem tych spotkań jest wymiana doświadczeń i integracja międzypokoleniowa.
Przy drewnianym stole seniorzy i studenci z różnych zakątków Europy delektowali się sałatką arbuzową. Każdy kęs smakował wyjątkowo, bo był efektem ich wspólnej pracy.
Now we're cooking, <laughs> uh, but the whole
Teraz właśnie gotujemy, ale cały projekt skupia się na osobach starszych i spotkaniach między nimi a młodym pokoleniem. Robimy bardzo dużo różnych rzeczy, na przykład teraz gotujemy, ale też pomagamy w społecznym ogrodzie i wspólnie uprawiamy rośliny.
but we also volunteer at the social garden and we do gardening together.
Uh, the thing I liked about this project,
W tym projekcie podoba mi się to, że mogę pracować z osobami starszymi. Właśnie dlatego na niego aplikowałam. Bardzo to lubię, bo to moje pierwsze doświadczenia z nimi, takie wspólne spędzanie czasu, zajęcia, spacery, posiłki, nawet jeśli nie mówią po angielsku.
working together, even though they do not speak English.
Wolontariusze przyjechali z siedmiu krajów: Cypru, Francji, Hiszpanii, Irlandii, Słowacji, Węgier i Włoch.
Młodzież znamy i młodzież naszą polską, <laughs> która nieraz nawet większe kłopoty może sprawia, a ta obca, która przyjechała, jest tak na bardzo, ja jestem zdumiona, bardzo wysoki poziom kultury.
W trakcie zajęć rozmowy prowadzone w języku angielskim są tłumaczone seniorom na polski przez pracowników Kopernikańskiego Centrum Integracji U M K. Oprócz tego do międzynarodowej komunikacji używają gestów.
Zależało nam na tym, żeby zbudować most pomiędzy pokoleniami. Dlatego też zaprosiliśmy wolontariuszy z całej Europy do takiego projektu, który zakłada spędzanie czasu z seniorami, różne zajęcia, aktywności i wspólne odkrywanie nowych kompetencji.
Cieszymy się, że nasza uczelnia zdobyła jak, znak jakości, czyli certyfikat, który umożliwia nam przez dwa lata goszczenie wolontariuszy.
Projekt finansowany jest przez Europejski Korpus Solidarności. Toruń, Miłosz Drężek.
Wieczorem Grudziądz rozbłyśnie tysiącami świateł. Rozpoczyna się dwudniowy festiwal Energa Magic Lights. Atrakcji będzie więcej, bo Centrum Kultury Teatr zaprasza mieszkańców i turystów do spotkań z muzyką i sztuką w ramach Lata na Starym Mieście. Najbliższy koncert już jutro.
Muzyka, pełen emocji taniec i śpiew. Flamenco narodziło się w Hiszpanii, ale jego energia podbija serca ludzi na całym świecie.
Ja uwielbiam tamte klimaty. Włoskie, hiszpańskie, portugalskie, francuskie tak nie do końca, ale tamte tak, bo byłem w tych krajach, także odbieram to bardzo ciepło.
Przede wszystkim Hiszpania to muzyka gitarowa, gitara klasyczna, czyli Paco de Lucia, Al Di Meola, to są, to są moi y, ulubieni wykonawcy.
Ja w ogóle znalazłam się tutaj spod Olsztyna dzisiaj, więc przemiła niespodzianka. Jesteśmy tutaj w parku i słuchamy dźwięków muzyki flamenco.
Wprost do gorącej Hiszpanii mieszkańców Grudziądza przeniósł zespół Poema Flamenco pod kierownictwem Magdaleny Lechowskiej.
Flamenco jest zjawiskiem szerokim bardzo, bo obejmuje nie tylko muzykę, taniec, śpiew, ale sposób życia, sposób, w jakim radzili sobie cyganie andaluzyjscy z codziennością. I właśnie o tym są te pieśni.
To nie jedyne tego typu spotkanie z kulturą. Przez cały lipiec i sierpień w przestrzeniach miejskich na Grudziądzan czekać będzie wiele wydarzeń.
Przed nami także i pokazy muzyki operowej, operetkowej, także reggae, także muzyka rockowa. Będzie też dla tych, którzy kochają teatr, teatr w plenerze, Festiwal Teatrów Ulicznych. Pokazywać będziemy przedstawienia dla starszej, dla młodszej publiczności. Będą także przedstawienia o zmroku, czyli coś z Fire Show.
Wszędzie warto wypatrywać atrakcji. Grudziądz, Kinga Wasilewska.
To była atrakcja w Grudziądzu, a teraz Mirosław Wysocki i sport.
Także międzynarodowo będzie. Dzień dobry. Ponad osiem tysięcy sportowców z całego świata, w tym blisko dwustutrzydziestoosobowa reprezentacja Polski, rywalizować będzie na arenach trzydziestej drugiej letniej uniwersjady, która odbędzie się w Niemczech. W gronie biało-czerwonych jest liczna grupa sportowców reprezentujących regionalne kluby oraz uczelnie.
Najliczniejszą grupę studentów z naszego regionu na tegoroczną uniwersjadę wysłała Wyższa Szkoła Gospodarki. W sumie na niemieckich arenach wystąpi dziewięcioro sportowców studentów tej uczelni. Reprezentować będą Polskę w koszykówce, siatkówce, lekkoatletyce, tenisie stołowym i wioślarstwie.
Liczymy jak zawsze na medale. No, w Chengdu było to czterdzieści trzy medale. Jeśli reprezentacja akademicka powtórzyłaby ten sukces, nie powiem, byłby to nie lada wyczyn dla całej oczywiście społeczności akademickiej, dla całej Polski. No nie ukrywam, że nasza uczelnia z tytułu dużej ilości mistrzów sportu zawsze ma potężną reprezentację na uniwersjadzie.
Wśród powołanych studentów W S G są koszykarze, którzy poprzedni sezon spędzili na parkietach Bank P K O pierwszej ligi w barwach Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz. To Jakub Andrzejewski oraz Piotr Wińkowski. Ten pierwszy w kolejnym sezonie nadal grać będzie dla Asty.
To pokazuje chłopakom, że ta ich praca ma sens i jest na pewno ogromną motywacją też dla tych młodych zawodników, że trener kadry zauważył to, jak pracują. Wierzę, że najlepsze jeszcze przed nimi to są cały czas młodzi gracze, którzy muszą bardzo dużo pracować i też jestem przekonany, że ta praca i gra w, na uniwersjadzie zaprocentuje, jeżeli chodzi o Kubę w przyszłym sezonie i będzie on jeszcze większą wartością w Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz.
Na uniwersjadę pojechali również studenci Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, Uniwersytetu Mikołaja Kopernika oraz Collegium Medicum. Zmagania w Niemczech potrwają do dwudziestego siódmego lipca.
A zatem studenci do boju. Więcej o sporcie po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Mirosław Wysocki, bardzo dziękuję za tę informację.
Dziękuję.
Jaka czeka nas pogoda? Raczej zmienna. O szczegółach Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Przyznają Państwo, że tegoroczny lipiec jest bardzo kapryśny i jak na razie na mapach synoptycznych większych zmian w pogodzie niestety nie widać. Sobotnie przedpołudnie przyniesie w regionie pogodne i też słoneczne niebo, ale już w drugiej części dnia nasunie się front atmosferyczny. Zatem zachmurzenie wzrośnie, pojawią się opady deszczu i miejscami może również zagrzmieć. Opady będą krótkotrwałe, ale intensywne, miejscami do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy, a wiatr podczas burz powieje z prędkością osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Na termometrach zobaczymy około dwudziestu trzech stopni. W niedzielę, drodzy Państwo, zrobi się zdecydowanie cieplej i co ważne, na niebie zagości więcej słońca. Zatem warto już dzisiaj sobie zaplanować czas pod chmurką. A więcej informacji jak zawsze tuż po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam i do zobaczenia.
Pod chmurką i z parasolem. Teraz to wszystko. Proszę pamiętać o naszej stronie internetowej. Jesteśmy też w mediach społecznościowych. A kolejny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.